Na pytanie, jaką dawkę stosują, zaczynają mówić, a stosuję tą dawkę raz na tydzień, albo co drugi dzień, albo dzielę tabletkę. No zaczynają się jakieś dziwne kombinacje, no bo nie ma przełożenia na zapotrzebowanie u człowieka z konia. Jeśli ktoś na was namawia, jeśli twierdzi, że włosy, sierść, nie wiem, co wam tam się poprawi po tym, <laughs> będziecie lepsi w skokach, to zastanówcie się państwo i skonsultujcie przynajmniej z lekarzem.
To mamy dzisiaj z nami panią doktor specjalistkę chorób wewnętrznych, ale również diabetolożkę, pani doktor Anna Jeznach-Steinhagen. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
W internecie pojawiły się cudowne rekomendacje poprawiania sobie zdrowia i kondycji witaminami dla koni. Ktoś tam zaczął, to poszło oczywiście jak kula śniegowa. Czy to ma jakikolwiek sens? Czy to przypadkiem nie jest groźne, żebyśmy my jako ludzie próbowali poprawiać i liczyć na poprawę zdrowia tak zwanymi końskimi dawkami i to nie przenośnie, tylko dosłownie, przyjmując preparaty przeznaczone dla koni?
Suplement diety.
No, to wydaje się być bardzo dziwne, tak medycznie. Ja może tak to usystematyzuję, że my jednak w medycynie wiemy, że lek to jest lek.
Bardzo proszę.
On podlega nadzorowi farmaceutycznemu. W związku z tym zarówno skład, jak i działanie jest sprawdzane i monitorowane. Lek jest na receptę. Część leków staje się suplementami i możemy je kupić bez recepty. I to jest nasza druga rekomendacja. Jeśli Państwo potrzebujecie i chcecie mieć pewność co do składu, warto sięgać po leki, tak zwane leki OTC, czyli takie, które możemy kupić bez recepty, ale są zarejestrowane jako leki. I również takie mamy witaminy, które są lekami, ale możemy je kupić bez recepty. Trzecią grupą są suplementy, które dla nas w medycynie czasami budzą nasz jakiś niepokój, bo nie mają nadzoru farmaceutycznego. Wystarczy zgłoszenie do głównego inspektora sanitarnego, producent robi suplement, podaje jego skład, zgłasza i suplement jest zarejestrowany.
Ale skład mu powinien być zawsze zgodny ze zgłoszeniem, prawda?
Tak, ale skład powinien być zgodny ze zgłoszeniem i niewątpliwie jakiegoś rodzaju kontrole też są przeprowadzane.
Są, na pewno są.
Tak. Również zwierzęta domowe i zwierzęta tak gospodarcze też potrzebują pewnie suplementacji.
Gospodarcze.
I stworzono dla nich suplementy, bo są to inne zwierzęta. No, różnią się trochę od nas, chociaż też często są to ssaki, tak jak my, ale poza tym są na przykład, tak jak wspomniane, konie przez panią. Przecież to są roślinożerne zwierzęta. Czy nasz żołądek też inaczej funkcjonuje? Mamy inne enzymy trawiące, mamy inne potrzeby do funkcjonowania w naszym organizmie. Może zacznę od tego, że suplementacja zgodnie z medycyną powinna być prowadzona tam, gdzie jest potrzebna. To, co my rekomendujemy bez jakiejś kontroli, to jest suplementacja witaminą D w naszej strefie geograficznej od października do końca kwietnia, czy suplementacja kwasami omega-3, szczególnie jeżeli w diecie pacjenci nie stosują dużo ryb, tłustych ryb morskich. Natomiast poza tym Pozostała suplementacja powinna być udokumentowana zapotrzebowaniem, czyli niedoborami.
Niedoborem, tak.
No i to jest kolejna rzecz. I te niedobory, i mamy rekomendacje w przypadku niedoborów, jakie dawki powinny być stosowane i takie dawki są w naszych suplementach. A co jest w suplementach dostosowanych dla konia? No to pewnie będzie wiedział weterynarz. I tutaj muszę powiedzieć, że w ogóle nie ma czegoś takiego jak suplementy dla koni. To się nazywa w ogóle fachowo mieszanki paszowe uzupełniające.
O Jezus Maria.
I to podlega zgłoszeniu do inspektora weterynaryjnego, czyli w ogóle nawet nie do głównego inspektora sanitarnego, tylko
Omija człowieka z daleka.
tylko do inspektora weterynaryjnego.
Kompletnie.
I to jest pewnie dostosowane do zapotrzebowania tych zwierząt, dla których jest przeznaczone.
Zwierząt.
Jakie te zwierzęta mają niedobory, w co mają niedoborową paszę, tak? Co im należy uzupełnić, jaką mają masę ciała.
I czego potrzebują, prawda?
Przecież koń, wspominaliśmy, to jest około 500-600 kilogramów, czyli 8 razy człowiek, więc te dawki końskie, no wydają się nam końskie.
To wcale nie jest przysłowie, prawda?
Tak, ja przejrzałam te filmiki na TikToku i takie potem to tak widzę, że ci z jednej strony polecają, to z drugiej strony strasznie lawirują. Proszę zwrócić uwagę na pytanie, jaką dawkę stosują, zaczynają mówić, a stosuję tą dawkę raz na tydzień, albo co drugi dzień, albo dzielę tabletkę. No zaczynają się jakieś dziwne kombinacje, no bo nie ma przełożenia na zapotrzebowanie u człowieka z konia. I tutaj ta szkodliwość, jeżeli mogę się wtrącić, może wynikać z dawki, o czym powiedziałam, tak?
No właśnie, i to jest moje pytanie.
O tym, że rejestracja jest dla zwierzęcia konkretnego, który jako uzupełnienie jego paszy, ale też i pamiętajmy, że nasz Główny Inspektorat Sanitarny wymaga pewnych dodatków. Żeby zbudować masę tabletkową poza substancją czynną. Jest jeszcze substancja tam antyzbrylająca, antywypełniająca, tworząca poślizgowa.
Wypełniająca.
I też inne substancje są dla zwierząt, otoczki, które są też jakimś tam składem, prawda? Co wyczytałam bardzo ważne akurat w przypadku tych koni, że ich żołądek, który zupełnie inaczej trawi niż nasz, wymaga tego, żeby te suplementy miały dodatek taki, który przyspiesza rozpad tej tabletki w żołądku konia, bo ona by się nie wchłonęła.
Aha.
Jak taka substancja na nasz żołądek, na naszą błonę śluzową żołądka, <laughs> nikt tego...
Na pewno tego nikt nie badał.
To są wszystkie eksperymenty.
Na pewno tego nikt nie badał.
To słuchajcie państwo, no nie róbcie eksperymentów na sobie, prawda? Bo to chyba nie warto.
Ponoć te suplementy dla koni, ponoć są bardzo dobrej jakości składniki w tych suplementy.
Nie.
Teoria, według której sięgamy po tych suplementów, jest, że w farmaceutycznych
Mhm.
nie są dobre.
Są śmieci.
Tak. Słyszę, mam uszy, żeby słychać.
To jest taka narracja, bo nie mamy żadnej gwarancji, że tak naprawdę jest. Może posługujemy się naszym starym myśleniem, że koń się brudnej wody nie napije, bo tak się zawsze mówiło, prawda?
Nie mamy żadnej innej narracji do tego.
Zawsze czystej.
Tak, tak.
No ale czy suplement, który jest dla konia, nie jest jednak dla niego dostosowany, jest czysty i dobry dla niego?
Oczywiście.
Może zawierać, tak jak pani też wspomniała, arsen, kobalt, bo konie tego potrzebują, co dla nas może być toksyczne i bezpieczeństwo farmakologiczne dla człowieka, a jeszcze dla człowieka, który na przykład przyjmuje Inne suplementy czy leki, gdzie już nam się wchodzą w jakieś ogromne interakcje, pomyślmy o tym, żeby koń łyknął taki suplement, dodawane są aromaty, aromaty siana.
Tak. Ja tak słyszałam.
Nie wiem, <laughs> chcecie państwo suplement z aromatem siana albo z aromatem tam jabłka.
Aromaty końskie, no.
No z jabłka może jeszcze, ale z siana. No to jest dostosowane, to jest czyste, to jest stworzone z myślą o tym zwierzęciu.
Słuchajcie, ja mam wrażenie, że ta nasza dyskusja jest tak absurdalna w
Sięgajmy po rzeczy, które są... Jest bardzo
Ale takie czasy,
ogóle.
absurdalna, ale takie czasy są i
Beata.
Naprawdę.
ja pamiętam, jak to się zaczęło od słynnej maści końskiej rozgrzewającej.
Nie, ja rozumiem.
X lat temu, jak pacjenci przychodzili i stosowali te maści końskie rozgrzewające, potem powstały chłodzące i tak dalej. I gdzieś chyba ciągle nas to pokutuje, że to końskie to jest takie dobre, zdrowe, nie wiedzieć
Zdrowe.
No bo się mówi zdrowe jak koń.
czemu.
Koń.
Tak, zdrowy jak koń. Natomiast no, pamiętajmy, że jednak jesteśmy trochę inni. Polecane te strony z suplementami, ja sobie to sprawdziłam. Proszę Państwa, tam nie ma niesamowitych rzeczy. To są rzeczy, które są dostępne w suplementach ludzkich, więc sięgajmy po te ludzkie, bo tam jest kolagen, tam jest selen, cynk, witamina D.
W ludzkim wydaniu. Żelazo. Po co to robić? Jest tak ogromny wybór znakomitych preparatów dla człowieków, w różnym wieku człowieków, bo
Właśnie, powiedzmy jeszcze, że jest różny wiek i zapotrzebowanie na pewne rzeczy jest inne dla dzieci.
od dzieci.
I zobaczmy, że rejestracja suplementów jest też dla różnego wieku. Apeluję do Państwa, naprawdę do Państwa, żebyście się zastanowili, zanim sięgniecie po nieznany suplement, niestworzony z myślą o grupie wiekowej państwa i potrzebach państwa, tylko stworzony dla zwierząt, który innego gatunku
Tak, ja gatunku, znaczy trzymajmy zdolność gatunku.
nie podlegał głównemu inspektorowi, zgłoszeniu w głównym inspektoracie sanitarnym. I jeżeli macie Państwo wątpliwości, jeśli ktoś na was namawia, jeśli twierdzi, że włosy, sierść, nie wiem, co wam tam się poprawi po tym, <laughs> stawy albo tak, będziecie lepsi w skokach, to zastanówcie się Państwo i skonsultujcie przynajmniej z lekarzem, dlatego że ilość leków, które przeciętny Polak zażywa, jest tak duża, że boimy się niebezpiecznych interakcji, takich, że coś stanie się dawką toksyczną w połączeniu z czymś innym, albo bójmy się też tego, że masy tabletkowe, które połkniemy, tam jeszcze chciałam dodać, że te tabletki są bardzo duże dla konia też, to tutaj mamy i ryzyko zachłyśnięcia i masy innych rzeczy, z kolei uniemożliwią działanie jakiegoś ważnego dla nas leku, prawda?
Sierść nam wyrośnie. Tak.
Połączą się w niedziałającą cząsteczkę i zaburzy się wchłanianie leku, który jest dla nas czasami ważny, antyarytmicznego czy przeciwkrzepliwego i możemy naprawdę sobie zrobić poważną krzywdę.
Zatrzymają wchłanianie, tak.
Jeśli chodzi wam to po głowie albo ktoś was namawia, skonsultujcie z lekarzem zawsze. Mówi się w medycynie czasami, że powyżej 6 preparatów to już przestaje działać, ale czasami pacjenci są schorowani. Patrzmy na pacjenci żyją coraz dłużej, medycyna jest super doskonała i też mają wielochorobowość, więc i są leki na cukier, i są leki na cholesterol, i są leki na nadciśnienie, prawda? I są leki antyarytmiczne, i są leki przeciwkrzepliwe i masę, masę innych. I faktycznie wychodzi tych leków całkiem sporo, jeśli pacjent ma już jakąś tą historię swoją medyczną bogatszą. Mówi się trochę o czymś takim jak opieka farmaceutyczna. To jest coś, co rodzi się w aptekach i tu chwała tym aptekom, które tą opiekę farmaceutyczną wprowadzają, czyli taki mały jakiś zakątek w aptece wygospodarowany, gdzie pacjent może przyjść, umówić się na taką wizytę z farmaceutą i to jest farmaceuta, to jest osoba po studiach farmaceutycznych, to nie jest sprzedawca w aptece, niedoceniana, która siądzie na spokojnie z tym pacjentem, przeanalizuje wszystkie leki i wtedy ten pacjent te wszystkie swoje woreczki z tymi pudełkami przyniesie i nagle wychodzi na to, jak wiele leków jest dublowanych, <clears throat> bo mamy tak dużo leków generycznych, ta sama substancja czynna i taka opieka farmaceuty czasami nam pokazuje, że nawet tak jak w tej mojej dziedzinie cukrzycy, że pacjenci biorą leki z tej samej grupy pod różnymi nazwami, mimo że dawka czasami jest podobna, widzimy substancję czynną, to pacjent nie zawsze skojarzy.
Niedoceniana. Niedoceniana. Otóż nazwy handlowe różne, ta sama substancja czynna. Nie musi,
Nie musi,
Nie.
w ogóle nie musi, prawda?
nie musi. I to jeśli macie państwo takie wrażenie, że tych leków macie bardzo dużo, weźcie to wszystko ze sobą, idźcie jeśli macie gdzieś taką aptekę koło siebie, bo coraz więcej aptek to wprowadza, tą opiekę farmaceutyczną i warto z tego skorzystać. Ja dodam tylko jeszcze do tych generyków, że jeśli państwo korzystacie z tego, bo ja rozumiem finanse, prawda, bo te leki generyczne często są tańsze, ale nie zapominajcie państwo, że macie też z tytułu 65+ często leki bezpłatne i nie trzeba ich zamieniać.
Więc dlatego my się uzupełniamy. Mhm. Tak, czyli prawodawstwo farmaceutyczne.
Tak, ale bardzo ważny tutaj jest ten element, że jeżeli macie jakiś swój lek, który stosowaliście kilka lat czy kilka miesięcy, znacie jego nazwę i nagle macie propozycję zamiennika na tańszy i decydujecie się na niego, to żebyście sobie bardzo dobrze odnotowali, który lek zamieniliście państwo.
Na przykład tańszego.
Bo potem kończy się, że biorę ten nowy i biorę ten stary.
Tak. Nagle dwa.
Nagle. I mam dwa z tej samej grupy.
Prawda?
To jest taka klasyczna sytuacja.
Mhm. Jasna sprawa.
Bo już potem za godzinę, dwie albo za tydzień nie pamiętacie państwo, który został zamieniony.
Kiedy już data ważności pewnego leku przestaje być ważna?
Mhm. Mhm.
Co się dzieje z tym lekiem? Już nie wolno, czy w ogóle ma...
Nie wolno.
Nie
Nie wolno.
Koniec, kropka.
wolno, nie wolno. Oczywiście czasami producenci mówią, że tam miesiąc czy coś jest jakiejś karencji, ale proszę państwa, generalnie nie wolno.
Nie lekceważyć tego absolutnie. Po co?
Nie wiemy, co się w tym leku dzieje. Nie wiemy,
Nie wolno.
Okej.
co się, mamy jakieś metabolity tych substancji czynnych. Już nie wiemy, jak one na nas działają.
Nie wolno.
Wiemy na przykład, że w przypadku zwykłego leku typu paracetamol te metabolity mogą być bardzo toksyczne dla wątroby, prawda?
Bardzo.
A co z innymi? Nawet nie wiemy. Z antybiotykami.
Tu jest dobre pytanie.
Z antybiotykami w ogóle nie wolno.
Antybiotyków w ogóle nie wolno zostawiać po zakończeniu kuracji na wszelki wypadek i samemu potem
Tak. <clears throat> Tak, tak.
Więc nie karmimy męża z tymi lekami.
sobie ordynować. No chyba że chcemy przeterminowanym lekiem nakarmić męża, ale to już jest inny.
Bo nic się nie wyrzuca w domu, trzeba, wie, do męża.
Zobaczcie zresztą Państwo, że recepta na antybiotyk jest warta też tylko 7 dni, to też z jakiegoś powodu, a nie 30, prawda?
Nie, nie. Przeterminowane leki. Oczywiście. Ale jest jeszcze jeden błąd, który robi bardzo wiele osób.
Zwracajcie Państwo czasami...
Błąd taki, że jeżeli na przykład mamy leki, ten sam lek, załóżmy Gripex, taki popularny lek, prawda? I mieliśmy tego opakowania Gripexu, nie wiem, 3 opakowania, tak? I z każdym mamy napoczęty blister.
Mhm.
I co robimy? Wkładamy sobie z tych 3 opakowań do jednego pudełeczka 3 blistry, żeby nam się nie było 3 pudełek.
Mhm. Tak.
Tylko że każdy z tych leków był kupiony kiedy indziej. I jak wpakujemy 3 blistry do jednego pudełka i będziemy uważali, że one wszystkie są dobre, to jest nieprawda.
I data ważności.
Bo na każdym blistrze może być inna data ważności.
Tak. I to też trzeba patrzeć nie tylko na pudełko, ale na blister, to prawda.
Więc słuchajcie, to w ogóle nie wolno ucinać, nie wolno mieszać pudełek, tego typu rzeczy.
Tak.
Słuchajcie, leki to nie są cukierki.
I warto też zwrócić uwagę, że jeśli jest taka sytuacja, jak pani mówi, że kupujemy 3 opakowania jakiegoś leku czy suplementu, żebyśmy zwracali uwagę, z jaką datą ważności wydaje nam apteka, bo apteka ma też swoją politykę, też to rozumiemy, że w pierwszej kolejności wydaje leki, to tak jak w sklepie jest wszystko poustawiane, to co traci ważność szybciej jest z przodu.
No to Jezu. Mhm. Tak. Pierwsza na półce.
<clears throat> W związku z tym, jeśli planujemy kupić 3 opakowania czy więcej i używać przez dłuższy okres czasu, to już na etapie zakupu w aptece sprawdźmy, czy ta data jest na taki czas, na jaki planujemy to używać, prawda?
Teraz mogą <clears throat> lekarze wypisywać recepty z długim terminem ważności, roczne.
Tak, te tak zwane roczne. Mhm.
I proponuję z tego korzystać. Trzeba bardzo, bardzo w sposób przemyślany podchodzić do wykupowania leków, gromadzenia leków, robienia przeglądu leków bardzo często, bo czego nie robimy. My, farmaceuci i szanowni państwo, moi koledzy lekarze, naprawdę uczymy się przez wiele lat nie po to, żeby teraz internet był mądrzejszy od nas. Wierzcie nam. A na pewno leki końskie nie są dla nas i nie szukajcie i nie bądźmy mądrzejsi niż...
I w drugą stronę, to co nam pomogło, nie wciskajmy naszym zwierzętom, bo też <laughs> może im zaszkodzić.
O, to nie wolno!
<laughs> Tak, oczywiście to
Ale
Widzisz?
działa w dwie strony, tak.
absolutnie jest tak dużo ludzkich leków, którymi możemy zabić nasze zwierzęta,
Tak. Tak.
No to wyobraźcie sobie vice
że my sobie nie...
Więc działa to w
versa.
To w obydwie <clears throat> strony.
obydwie strony.
Znaczy gatunkowo podchodźmy do sprawy. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.